I tak wyglądają moje rozsady. A mamy tutaj por. Tam są odmiany papryki. Te nasiona najprawdopodobniej nie wzejdą, bo mają już około 5 lat, więc podejrzewam, że nic z nich nie będzie, dlatego są tak gęsto wsiane. W momencie, gdyby się pojawił jakiś kiełek, no to spróbuję to jeszcze przepikować. Na tą chwilę wygląda tak, jak wygląda. Tu mam jakąś odmianę goździka pierzastego. Tutaj mam bazylię, która jeszcze nie wychodzi. Tutaj mam kobę. Na tą chwilę wygląda tak, chyba kiełek jakiś widzę, ale nie jestem pewna. Natomiast tam mam jeszcze inne odmiany papryki, łącznie z papryką szpiczastą oraz seler, ale seler, obawiam się, westchnął seler, a to feler, nic z niego nie będzie, niestety. Nasiona chyba były lub za stare, lub coś się z nimi podziało, nie mam zielonego pojęcia co, bo wszystkie nasiona były przechowywane jednakowo, a te niestety nie wschodzą. Od 6 stycznia nawet kawałeczka, a dzisiaj mamy 25 styczeń. No nic, kochani, będę musiała zaopatrzyć się w nowe nasiona i wysiać jeszcze raz. Ze względu na to, że już pora na sadzenie rozsady, tu mam parapet prawie że czysty. Pozabieram zbędne rzeczy, pudełko z kredkami mojego syna i inne, inne, inne rzeczy. A tu taki kwiatuszek, begonia. Taka ładna plamiasta. Dostałam na Dzień Babci i urodziny. Tak, za jednym zamachem. Bardzo ładny kwiatek. Na tym oknie, jak widzicie, jest bardzo wysokie. Jest bardzo, bardzo wysokie. I powiem Wam, że chcę tu zrobić kilka półek. Już słyszę reakcję mojego męża, że oszalałam, ale mam zamiar tu zrobić przynajmniej dwie półki.
Nie wiem, czy to widać. Ten parapet ma 60 cm szerokości i około 1,20 m, 1,30 m w długości. Okno jest wysokie na 2 metry. Także, kochani, gdybym w połowie wysokości dolnych szyb zrobiła półkę, nawet nie szeroką na pół metra, a szeroką na 30 cm, dałoby mi to sporo powierzchni. I drugą na wysokości górnych okien, czyli tak, by jedne rośliny drugim sobie nie przeszkadzały, to myślę, że sporo rozsad tam zmieszczę i nie będę musiała wtedy tutaj pod tym kaloryferem, takim starym, ale ważne, że dobrze działa, nie będę musiała tu stawiać kolejnego stolika, na przykład takiego, na którym teraz śpi moja kicia. Nie będę musiała tutaj stawiać i zastawiać kolejnych jakichś tam właśnie stołów, stołków, stołeczków, na których trzymałabym kwiaty. Takich okien, kochani, mam 4 sztuki, ale mam też bardzo dużo różnych kwiatów. Na tym parapecie w ogóle jest jeden wielki bałaganik, bo jest tu masę pelargonii, które szczepiłam na jesieni, a które jeszcze będę musiała poszczepić, bo niektóre już naprawdę długie porosły i wymagają już przycięcia. Czekam tylko właśnie do czasu, aż pogoda zrobi się bardziej, aż więcej będzie światła tego, bo boję się, że jak zacznę teraz kombinować z moimi pelargoniami, to albo ich nie poszczepię właściwie, albo szczepki padną, a tego bym nie chciała. Mam tu oczywiście grudniki, które próbują kwitnąć, jak widać, ale z jakiegoś powodu opadają wszystkie pąki. Zaczynają i nie kwitną, tylko opadają. Tu mam też trochę grudników. Tu mam takiego kaktusa bardzo fajnego. W ogóle powiem Wam, że uwielbiam kwiaty, które nie są bardzo wymagające. To jest taki jeden parapet, a tu jest taki drugi. Tu mam kwiatek, który w zeszłym roku po raz pierwszy mi zakwitł. Powiem tak, w tej chwili nie pamiętam, jak on się nazywa, ale w zeszłym roku po raz pierwszy bardzo pięknie kwitł. Tu mam oczywiście moje beniaminki.
No i tu tak zmizerowana pelargonia, którą muszę koniecznie zaszczepić, bo mam wrażenie, że może nic z niej nie być. Zaczęła więdnąć, nie wiem, czy ją przelałam, czy wyschła, czy miała za ciepło, czy za zimno, czy ktoś otworzył okno, co też jest takie właśnie okropne. Tu też mam taką wybujałą pelargonię, która wymaga przycięcia i tu mam jeszcze kilka do przesadzenia. A z tyłu oczywiście mam storczyki. Storczyki też będą chciały kwitnąć. Stoją przy samej szybie z racji tego, żeby miały sporo światła, bo o tej porze roku, mimo że jest to południowy parapet, to światło tu prawie, no jest go malutko, co tu dużo mówić, jest malutko. Ostatnio praktycznie grudzień i styczeń to był czas, kiedy nie mieliśmy w ogóle, w ogóle słońca. Tu mam piękną kliwię. Piękna, bo jest naprawdę okazała. Jest bardzo okazała. W zeszłym roku ślicznie kwitła, ale rok wcześniej wyniosłam ją do ogródka. Dałam jej nieźle bobu właśnie w ogrodzie. Trochę jej się tam niefajnie zrobiło i praktycznie całe zeszłe lato już od wczesnej wiosny pięknie właśnie kwitła. Tu mam oczywiście kolejne doniczki z pelargoniami, które strasznie chorują. A tu mam nieudany egzemplarz. Próbowałam przechować paprykę. No niestety, najpierw na tym parapecie zaatakowały przędziorki, a teraz, tak jak widać, najprawdopodobniej otwarte okno sprawiło, że ta roślina mi po prostu zaczęła usychać, bo zmarzła. Na razie to wszystko stoi. Nie wiem, czy widać, że na końcu są jakby pajączki, więc być może, że jeszcze jakiś przędziorek albo coś innego się wdało. A tutaj z tej rośliny jestem najbardziej zadowolona. To jest kurkuma, kochani. Tak, te liście to jest nic innego jak kurkuma. I tam, zobaczcie, tu jest jedno, tu jest drugie. A to jest łodyga po zeszłorocznych pomidorach, które samoistnie gdzieś któreś dzieciak musiał rzucić mi po prostu nasiono jakiegoś pomidora, resztkę, którego jadł, nie dojadł. I wyrósł mi tu pomidor i cały zeszły rok, aż do grudnia praktycznie, rósł pomidor w tej doniczce. Razem z tą piękną kurkumą.
którą kiedyś zakupiłam gdzieś tam w Biedronce, kawałek korzonka, no takiego kłącza. I zobaczcie, widać ewidentnie, że pięknie się zaczyna to rozrastać. Myślę, że w tym roku albo całkiem wyciągnę i wymienię ziemię, albo po prostu dosypię tu świeżej ziemi, bardziej zasobnej i zobaczymy, jak to będzie rosło dalej. Może kiedyś zrobię zbiór własnej kurkumy. Zobaczymy. Tam oczywiście te moje kaktusiki, sukulenty i inne wymagają oczyszczenia, bo część, jak widać, część tej rośliny po prostu tak jakby zeschła. Jest to opuncja, to płaskie takie zeschnięte, to jest opuncja. Nigdy mi nie kwitła, próbowałam ją zaszczepić w ogrodzie, nie udało się. Jednak nasze warunki klimatyczne, zbyt dużo najprawdopodobniej wilgoci w powietrzu też powoduje, że roślina po prostu albo marznie, albo schnie. I tak to wygląda. Tu jest doniczka, w której też rosła papryka, a dodatkowo obok papryki zaszczepiłam, co to było? Kalanchoe. Jest takie, nie wiem, najprawdopodobniej mam chyba albo zbyt zasobną glebę, albo zbyt mało zasobną, że u mnie te kwiaty nie są takie małe, krępe, zwarte, tylko właśnie pną się do góry, rosną jak szalone, nawet jak stoją przy samym oknie, to bardzo, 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 bardzo wysoko rosną. I nawet jeśli ja go tu utnę, to tu wypuści jedna gałąź, góra dwie i dalej będzie rósł w ten sposób. Nie będzie krępy, nie będzie próbował zawiązać kwiatu, tylko właśnie jak szalony pójdzie w górę. Więc jeżeli ktoś wie, jaka jest przyczyna takiego obrotu sytuacji, to bardzo proszę o informację. Kochani, mam trochę urlopu. Chciałabym ogarnąć w tym czasie i ogród, bo jest parę tematów, i dom, bo chciałabym wreszcie zrobić malowanie. Tutaj nie było malowania już hu, hu, hu. To jest pokój dzieci. Reszty nie pokazuję, a może pokażę, ale to jest totalny bałagan. Chłopcy oczywiście nigdy nie chce im się sprzątać i to tak raz w tygodniu zamiatam podłogę i to jest wszystko. Tamta ściana wymaga, jak widać, wymaga szpachlowania.
W ogóle łóżko piętrowe nie jest potrzebne teraz, najprawdopodobniej albo go sprzedam. To jest potrójne piętrowe. I dam tu po prostu dwie pojedynki. Ta ściana też wymaga troszeczkę szpachlowania. Tu kiedyś jeszcze jak córki były w domu, to oczywiście wszelkiego rodzaju, jak to się mówi? No te takie obrazki z gazet, no, mówcie, zapomniałam. W każdym bądź razie tablica korkowa, zamiast tablicy korkowej był właśnie ta oto ściana służyła jako tablica korkowa, z racji tego, że na tą ścianę jest naklejony styropian, bo kupę, kupę lat za ścianą mieliśmy pustostan, a że jest to bardzo wysoki budynek, 3,5 metra, sufity zostały obniżone, no to niestety na ściany zewnętrzne musieliśmy coś zrobić, żeby po prostu dało się jakoś wytrzymać i utrzymać temperaturę w tym mieszkaniu. Także kochani, biorę się szybko za rozbieranie tej choinki. Część dekoracji już rozebrałam, pranie poskładałam. No i cóż, widzimy się za jakiś czas. Kochani, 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 taka oto jabłoń. I już niedługo, już niedługo zrobię filmik z przycinania tej jabłonki. Dzisiaj sobie tak wyszłam tylko trochę pooglądać, jak ona wygląda i co się da z nią zrobić. Jak widać, kilka lat nie była cięta, a wcześniej była obcięta, tak można powiedzieć, na pałę. Bo zobaczcie, ma bardzo dużo różnych kikutów, których nikt później w żaden sposób nie kontrolował. Jabłoń jest bardzo smaczna. Zobaczcie, ma bardzo dużo takich porostów. Te porosty są związane z tym, że ona ma dość słabe przyrosty, szczególnie na tych gałęziach od spodu, które są, tak jak widać, zagłuszone.
Ogólny bałaganik jest wkoło niej. Jest to jabłoń dość wczesna, bo owoce już są w sierpniu, więc bardzo smaczna zresztą. Tu takie o, komuś przeszkadzała gałąź, więc ją tak urwał. Trzeba to będzie wszystko ładnie przeciąć, przyciąć i doprowadzić do stanu, by tych owoców było mniej, ale by były dużo, dużo smaczniejsze. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem w moim miejscu na ziemi.